Czołem żołnierzyki moje kochane, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony kłania się nisko, jak zawsze, kapitan Rutain, moi drodzy, Król Wzgórza.
No, no, no też.
Muszę powiedzieć, że nie grałem takiego trybu y, wcześniej i bardzo mi się on w Battlefieldzie sześć podoba.
Się do mnie, bo ja w tej chwili murzyn.
Jest bardzo, bardzo intensywny i, i, i daje taki, kurczę,
Czyli to jakieś tornado w ogóle się kręci.
Tak, no ja Tornado, ja nie wiem, ja mam taki ekran, taki sieki strasznie, no.
naprawdę feeling ciągłej, ciągłej walki. Myślę, że to jest coś, czego mi brakowało. Ja uwiel- uwielbiam milsimy, jak wiecie, uwielbiam milsimy, jednak czasem te rozgrywki godzina, półtorej, czy, czy po prostu na nie nie ma czasu, a
O, czekaj, czekaj, czekaj. Jest, poszło, dobra. Gra muzy.
Nie, nie, szczeka pies.
fajnie jest wejść właśnie do na przykład Battlefielda i się totalnie wyżyć, bo właśnie to można zrobić w tym trybie.
Weź mi, wy, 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 wystrzel, wystrzel mnie tu, kurde, te to...
Oczywiście na temat rebalansu broni i tak dalej, i tak dalej, to rozmawiałem właśnie już w odcinku podsumowującym, mówiącym jak ta giera.
Jak idzie dzisiaj gierka?
A,
Tutaj u góry odsyłam do niego, możecie sobie zerknąć i posłuchać, co miałem do powiedzenia, więc nie będę tutaj was zanudzał tym, że to może być poprawione, tamto może być poprawione.
a, marność, marność.
Jest parę rzeczy, które musi zostać poprawione w tej grze,
Battlefield, nie?
Tak, tak, bardzo fajny ten tryb, powiem ci.
ale właśnie Król Wzgórza bardzo mi pasuje. Tym bardziej cieszę się, gdy powiedząc, że już jutro zobaczymy, moi drodzy, kolejny tryb, mój ukochany, najulubieńszy tryb w całej serii Battlefield, czyli Rush.
Powiedz. O! Tak, tak. Słuchaj, to polega na tym, że jesteśmy po jednej stronie, a oni są po drugiej.
Ja uwielbiam, uwielbiam, powiedzmy sobie, Rush, czy Rush drużynowy, tak jak był to w Battlefieldzie trzy, trójce, w której to jeszcze na Xboxie
Strzelamy do siebie. Wygrywa ostatni, tak?
A wygrywa ten, kto nie jest, kto nie jest ostatni.
trzysta sześćdziesiąt trójeczkę grałem i, i tam z klanem Styx e-Sport potykaliśmy się w S L jeden ze sporymi
Tak. Weszli, weszli, plaga, weszli, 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 lewa strona, lewa strona.
Przejęcia.
sukcesami. Muszę powiedzieć, fajną paczkę żeśmy, żeśmy
I bronić tego punktu po prostu.
Tak jest.
mieli. Tu pozdrawiam, jeżeli jeszcze chłopaki gdzieś tam patrzą, interesują się
Ale mi dali.
No,
tą grą, to, to muszę powiedzieć fajnie. Ja bym chciał, żeby taki tryb e-sport wrócił do Battlefielda, żeby e-sport w ogóle wrócił do Battlefielda, ale czy jest to możliwe?
Eee, a w starych Battlefieldach też było. Adrenalina.
Trudno powiedzieć. Nie wiem, czy jest taka potrzeba. No ja bym bardzo się cieszył. Na pewno jeszcze jedna sprawa, która, która tutaj, powiedzmy sobie, zwróciła moją uwagę w ostatnich dniach, to jest ilość cheaterów zbanowanych, kurde, po paru dniach bety.
O Jezu. Siedmiu. Strach wychodzi. Ole wszedł.
Jak trzeba mieć małe cojones, czyli jaja, żeby w becie, ogólnie rzecz biorąc, czy w becie, czy w innej, czy w jakiejkolwiek grze oszukiwać.
Na wpierd zabił.
Dla mnie jest to po prostu tylko świadectwo tego, że ktoś ma ogromne kompleksy i problem sam ze
Dobra.
Jego killing?
sobą. Ale cieszy mnie też, że anti-cheat w Battlefieldzie sześć dobiera się takim ludziom do tyłka, tak od
Ja go Też go kill. No i...
Macie po pół fraga, no dobra.
razu, skopa. To jest fajne. To jest naprawdę fajne, pozytywne. Mam nadzieję, że jeszcze usprawnią um, anti-cheata w tej grze,
Ja on wziął M cztery, bo tak każdy spadali.
No, M cztery A
będzie jeszcze lepszy i
O!
jeden?
będzie po prostu takich ludzi penalizował okrutnie, bo to jest coś, czego ja nienawidzę w ogóle w gamingu, czyli oszustwa.
Pomogicie, pomogicie! Ale wiesz co, powiem ci, irytuje mnie to. Ale są, są dobrzy ludzie jednak, są.
I nie tylko w gamingu.
Jeszcze...
Na co dzień również ludzi, którzy kłamią, oszukują, po prostu nie szanuję i odsuwam od siebie.
O, mogę sam podnieść amunicję, tak? Chodź tu, daj amunicję, daj.
I wam też to polecam. Słuchajcie, nie o tym będziemy gadać. Mam nadzieję, że łapeczka, łapeczka zostanie, subiczek, Oczywiście z dzwoneczkiem, będę bardzo,
O, jeszcze mi nie chce dać, to mogę sam podnieść, to mi się podoba.
Ale mam już pójdę?
bardzo wdzięczny. No i komentujcie, komentujcie, no jak to kurde chłop po czterdziestce muci i dochodzi na
Nie, raz, dwa, trzy. Nie, no jest.
Nie wierzę tego P M.
top scoreboard bez niczego, normalnie tylko rączki te magiczne rączki, czyli jeszcze tak z tym kapitanem nie jest źle tutaj.
O! Ale
Pozdrawiam chłopaków grających ze mną, myślę, że usłyszycie znajome głosy, a też muszę wam powiedzieć, że jutro, jutro yy, żeśmy się umówili na jakieś tam
Prawo, prawo, skos, kurczę, jeszcze tutaj jest ten. Ale
ale
granie
wchodźcie, wchodźcie, śmiało,
połączyłeś się.
z kromką chleba, więc będzie ciekawie.
wchodźcie, śmiało.
Połączyłeś się Fazus z E A.
Myślę, że będzie ciekawie. Zapraszam też do niego na streamy, do mnie yy, również to będzie, ale, ale pobawimy się troszeczkę yy, wspólnie.
Kontem. To powinieneś widzieć. Też widzimy z różnych kont.
Powiem wam tak, kurczę, jak to jest?
E A albo Steama.
Tyle lat czekałem, tyle lat czekałem
Wchodzić, wchodzić, panowie, wchodzić, nie pitolić się.
Czekaj, zrobię tam co tam termobaryczne, albo kogoś nie?
na dobrego Battlefielda. Mam nadzieję, że tego nie spierniczą, pewnie tak jak i wy.
Jezu, ty...
No i, no i co?
Ty, ty.
Miłego seansu, bawcie się dobrze, bo ja się super bawiłem.
Termobaryczne, panie, nie wiem, ja po grochówce to tak wiesz, ty uważaj, co ty robisz, człowieku.
No.
Tudum, tum, tudum, tum.
Ale ważne, że działa. Dobra, czy jak Celina, dobra.
Cholera. Przegrywamy, no dostajemy po dupce.
A, po kolejki to się zabezpieczy, dobra. Ty. Przepychanka, dobra.
One. Idę.
Dobra. Leż, jestem nocą. O, byłem nocą.
Come on, come on, come on. Push that, push that.
Discord u Rutaina jesteś na Discordzie.
Prawo, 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 prawo. On wie, gdzie jesteśmy, on wie. Niech tu nie udaje.
Nie umieraj. Aj! Dobra, umier umierasz.
Bo klapsa w dupę będzie normalnie, co to ma znaczyć?
Trzymałem, trzymałem.
Oni tu są za rożkiem.
Tak, z dołu wchodzą też.
Tak out.
To na moim oznaczeniu wchodzą.
Tak jest, tak jest, tak jest. Uważajcie też na te, na plecy.
Dobra, pilnujemy jeszcze piętnaście sekund.
Trzymać to, panowie, trzymać to.
Kurde, tam sobie tarcze poustawiali.
No dobrze. Form testudo en attack.
Thank you.
Plecy, plecy. Plecy.
O, kuźwa, z każdej strony wchodzą.
Od dupy strony. Tak, no bo tu wiesz, są wejścia tutaj, trzeba tego, nie?
Trzy strony są już do wejścia i wchodzą trzema.
O, opinia, jak skończę grać, jak już ogram wszystko, bo teraz będą dorzucają, to dzisiaj dorzucili nowy trybik czy coś.
Dobrze.
Skończy się, skończy się beta, wtedy będzie opinia. Teraz nie. A gra się bardzo zacnie. Ten tryb mi się bardzo podoba dzisiaj.
Chciałbym wyśmienicie.
Bardzo mi się podoba.
Oś, to chowaj.
Ten tryb jest taki piechociarski i, i muszę powiedzieć, kapitan, kapitan zatwierdza ten tryb.
Ale faktycznie racja. Jakby więcej postawione jest na piechotę, nie? Przynajmniej w tej becie.
Tak, podoba mi się to. Podoba mi się to, wiesz, admiralu, bo sam wiesz, jak ja lubię piechotę, nie?
Ja akurat lubię piechotę.
I w, w Battlefieldzie trzecim i czwórce też uwielbiałem piechotę, starcia piechoty, po prostu, kurde, dla mnie, jak to tak zostanie.
No.
Oby jeszcze matchmaking był poprawiony, bo jest, kurde, tak długo się czeka.
Tak.
Dzień dobry.
O, dzień dobry.
Dobry.
No, dzień dobry,
Dobry.
Cześć.
panie Fadusie, jednak pan znalazł, gdzie jesteśmy, tak?
A, za dużo tych wszystkich
Szuka.
A, jak się mówi A, to trzeba B.
serwerów.
Jakie? Kapitański jest jeden.
No tak, no tak.
A byłby triple, a tak tylko double.
O B?
A nie, triple.
A, nie wiem.
Dawać pany, no chodź tak, kurczę.
Biegnę.
Czemu tak wszyscy tak, kurde, tak opieszale?
Dwóch, trzech. Kurde mać.
E, zaraz to naprawimy, już wchodzę.
No, mięso armatnie jest nam potrzebne.
<laughs> Tak myślałem.
Dobra, e.
O, patrz, położyli się na środku drogi.
Ole, coś się z daleka pyknęło.
No, e, jest gość. O, leżą na... O, zobacz, popatrz, zobacz, zobacz, to tam są, uńdzie, uń, tam.
E, ja tu się chowam po krzakach, żebyś przeżył.
O, taka kolejka.
Wziął go za, wziął go za kartony.
Za kartony go, tak, <laughs> no, dokładnie, żebyś wiedział.
No i dobra, teraz tak, znajomi.
No.
O, jest Admira, od razu, nie?
O.
No, no i dawaj.
Dołącz do grupy.
Dołącz do grupy.
Panowie, potrzebuję tutaj M G Gunner. Podoba mi się to, jak żołnierz mówi. I got enemy inside, kurde, to, tamto, sram, to bardzo mi się to podoba.
No jest tak, jest, jest tak.
Jest wojskowo, no.
Jest wojskowo, no, dokładnie.
Ostatnim nabojem z magazynka, Boże, I'm good, normalnie, kurde, jak specjals.
Wow.
Gdzie ty uciekłeś, ty? Patrz na, na tył plecy.
E,
Na plecki nam wbiega, na plecki.
A, tutaj jeszcze zaznaczyłem teraz.
Dobra, mam go, mam go, mam go, mam go, dorwałem go, dorwałem go.
Można po śmierci zaznaczyć, także pamiętajcie o tym.
Tak, pośmiertnie zostały, zostali oznaczeni.
Oznaczeni.
kapitan, już dziewiętnasty level, no pięknie.
No bo Rutain, Rutain spał ostatni raz we wtorek.
Nie, ja tylko nie, ja to tak troszeczkę tylko, nie.
To...
<laughs> A mówił nie, żadnych Battlefieldów, żadnych preorderów.
No nie ma preordera, przepraszam, nie mam preordera.
<laughs> No wiem, wiem. Słuchałem podcastu.
Ale...
<laughs>
Remember no orders.
Aż ty w mordę jeża ty.
Cześć Kamil.
Okej, niby jestem w lobby, ale nie mogę wejść do gry. Nie wiem czemu.
No bo musisz poczekać. Teraz dołącza cię, jesteś w kolejce do, do serwera.
Aha.
Albo i nie.
Jest to w kolejce jeden na jeden, jeden na jeden.
Tak, i musisz poczekać, musisz poczekać. Albo czasami trzeba czekać aż do końca rozgrywki, chyba że ktoś wyskoczy wcześniej, nie?
Aha, bo jest full serwer, tak jakby rozumiem.
Tak, jest full serwer, dokładnie.
Tu problem polega, problem.
A powie... A... No?
Dobrze, polega na tym, że wszystkie staty nalicza ci dopiero po zakończeniu gry, nie? Więc nie ma, że w połowie wyjdziesz.
Kurwa, jakie leżaki. Pod trupami. Plagią pod trupem jest.
A!
Yy, a powiedzcie mi, jest tylko jedna mapa? Bo ja tylko grałem na tej egipskiej takiej.
Nie no, panie.
Nie, nie. Cztery.
Cztery mapa.
A, no to miałem pecha, bo cały czas...
Cztery mapa, kilka tryba.
Cały czas mi tą egipską losowało.
A, to nie, nie, nie. To, to,
No nie, no nie, no nie, no nie, no nie.
Zobaczymy, jak to właśnie na konsoli będzie ten z wami działać.
to i tak jest, nie wiemy, czy nie gramy z kimś z konsoli.
Cholera, ale nie krosujcie sobie przed celownikiem, jak strzelacie. Bo to jest, kurczę, belek, taki problem, że zatrzymujecie kulę towarzyszy swoich.
Dziękuję.
No to już któryś z prezydentów mówił.
To dzisiaj, dzisiaj jest ostatni dzień, nie, Bety?
Problem na wojnie.
No gdzie?
Nie, zamkniętej, jutro jest otwarta.
Aha, czyli jutro już
Uwaga na leżaków, oni lubią leżeć po, po glebie, nie?
Ja jestem ciekawy, ile...
Są dwa tygodnie otwarte.
dla wszystkich, tak jakby.
Ja jestem ciekawy, ile tej będzie, ile ludzi będzie tutaj.
Jutro dla...
Dzisiaj jest trzysta tysięcy zamkniętej.
No, jutro będzie jeszcze więcej.
Nie no, to będzie dwa razy więcej.
Cholera, niepotrzebnie, że się podawał, robaczku.
Umrą serwery jutro.
Nie, czekaj, co dzisiaj jest? Piątek czy sobota?
Piątek.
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 A, no to tak, jutro jest otwarta i pojutrze jest otwarta. Do dziesiątej rano w poniedziałek.
Ja bym, ja bym chciał kiedyś takie pytanie zadać.
Później jest przerwa kilka dni i w czwartek jest znowu beta otwarta.
A, leży, kurde, lewa strona. Och, kurde.
Ale...
Czwartek, piątek, sobota do dziesiątej w niedzielę rano.
Czyli parę dni można pograć.
Można.
Panie kawy.
Postęp będzie restartowany pewno, nie?
Postęp będzie restartowany, ale te skórki, co sobie tu wyczepiasz, to chyba są skórki, które będą dostępne w już w normalnej wersji teraz.
Tak.
Nie, no mnie skórki niepotrzebne są.
Grafika?
No ale tu masz takie zadania, wyzwania masz, nie?
Czy nie wiem jak na konsoli tutaj, nie ma problemu z grafiką, tu jak se ustawisz, ile fabryka, ile fabryka zapoda, tyle masz.
Aha. Nie, na konsoli super działa, wam powiem. Na, na full detalach i we
Jak
A
wszystkim nie ma.
optymalizacja jest?
ile masz F P S-ów?
A chyba sześćdziesiąt mam zaklatkowane cały czas.
A to jest Pro czy zwykła?
E, zwykła, zwykła.
A, no, no to zajebiście, właśnie o to chodziło.
No i rozdzielczości cztery K, nie? Bo taki mam monitor.
Kurde, to nieźle.
Na punkt, na punkt, na punkt, na punkt.
Ja sobie później jeszcze sprawdzę.
Idę, idę. Minuta.
A ile kosztuje taka konsola?
No mniej niż karta graficzna.
Ja dałem trzy tysiące, wiesz?
<laughs>
Tysiąc. No to kurde, chyba konsola się bardziej opłaca.
Jeszcze możesz, a ty grasz na klawiaturze i myszce, Tadeusz?
No, no oczywiście, jakby był na padzie, to nawet bym na nie grał.
Ja pier...
<laughs> No co ty, jak można...
Jeszcze można klawiaturę i myszkę podłączyć, także masz w zasadzie kompa, nie?
A wiecie, że to jest taki sztuczka z tym e, aim assistem, nie? Że gra się na myszce i
Wchodzą, wchodzą, lewo, prawo, kurczę, belek, pany, na
Ale nie,
klawiaturze i jeszcze aim assista macie.
punkt, na punkt, nie gadać, nie gadać.
nie, miało to...
Tutaj toczy się, kurde, my wygrywamy to, możemy to wygrać, panowie.
Gram.
Aj, dost- dostałem grenade'a
Skupcie się.
Fokus, cholera jasna.
na mordę.
Kurde, oni tutaj pogaduchy, kurczę, no.
Przepraszam. Żołnierze do roboty. Przyszedł niszczyciel dobrej zabawy.
Przyszedł twardy pupek, no.
<laughs>
Niszczyciel dziecięcego szczęścia i uśmiechu.
Jest!
Jak tylko, jak, jak tylko dropnę jakiś różowy skin, to ci go podaruję.
<laughs> Jak tylko zrobią różowy skin, to możesz mi darować, bo i tak już w to grać nie będę.
<laughs> No i pięknie wygrana. Super.